Towarzystwo Patriotyczne imienia Mikołaja Reja, Sławomir Popławski. Witam serdecznie wszystkich polskich patriotów. W dzisiejszym odcinku opowiemy sobie o śmigłowcu A W sto jeden, ale w wersji e, nie morskiej, tylko dla wojsk lądowych, specjalnych. Ale jak zwykle najpierw zachęcam do wstępowania w szeregi Wojska Polskiego, a w szczególności Wojsk Obrony Terytorialnej. Bardzo Wam dziękujemy, żołnierze, że bronicie nas na wschodniej granicy i nie tylko. Murem za polskim mundurem. Okej, wkrótce marynarka wojenna otrzyma cztery A W sto jeden. Potrzeba, sądzę, że jeszcze dwanaście do pełnej eskadry, która by liczyła szesnaście. A moim skromnym zdaniem Wojsko Polskie powinno na nowo zainteresować się wersją lądową tego właśnie śmigłowca, który nosi oznaczenie H H sto jeden Cezar, jak we włoskich siłach zbrojnych. Jako następcę, myślę, śmigłowców sowieckich Mi osiem, a później, w późniejszym czasie Mi siedemnaście, który to może przewozić, Cezar może przewozić trzydzieści nawet, trzydziestu nawet żołnierzy. I szczególnie tutaj myślę, że jego zapotrzebowanie byłoby w dwudziestej piątej Brygadzie Kawalerii Powietrznej. Cezar posiada trzy potężne silniki Rolls-Royce Turbo Meca, a więc trzy razy dwa tysiące trzysta koni mechanicznych. Potężna siła, wielka dynamika. Może latać też na dwóch, wcale nie musi na trzech jednocześnie, ale z trzema ma oczywiście sporego kopa. Przy maksymalnej masie startowej piętnastu i sześć dziesiątych tony może osiągnąć prędkość przelotową dwieście siedemdziesiąt siedem kilometrów na godzinę. Zasięg maksymalny aż tysiąc trzysta sześćdziesiąt trzy kilometry. To jest bardzo dużo. Wygooglujcie sobie, porównajcie, jakie mają tego typu śmigłowce w innych krajach i armiach. Dobrze, dalej. Można go jeszcze zwiększyć, ten zasięg, przez zamontowanie dodatkowych zbiorników paliwa lub tankowanie w locie.
H H sto jeden posiada instalację do pobierania paliwa z latających tankowców. I tutaj widzimy właśnie to z przodu, ta rurka, powiedzmy, nazwijmy ją tak, do tankowania w locie właśnie. Z sześciu godzin normalny, z normalnym stanem paliwa do czasu praktycznie tylko limitowanego wytrzymałością załogi. Ile załoga wytrzyma, bo co chwilę będzie tankowany, więc może latać i latać. Kabina Cezara ma aż sześć i pół metra długości, dwa i trzy dziesiąte metra szerokości i jeden i dziewięćdziesiąt dziesiątych metra wysokości, czyli prawie dwa metry, co pozwala większości żołnierzom swobodnie stać. Wnętrze może być w różnoraki sposób rekonfigurowane dzięki systemowi modułowej budowy i zastosowanie szybko złączy. W zależności od zadań można zastosować dowolną kombinację siedzeń pochłaniających energię, stojaków na nosze, wyposażenia specjalnego i ładunków wielkogabarytowych, mocowanych do systemu uniwersalnych uchwytów. Wewnątrz ładowni można przewozić ładunki o masie ponad trzech ton, co pozwala na załadunek z użyciem tylnej rampy, na przykład pojazdu terenowego. Na zewnętrznym ha- haku można podwiesić ładunek o masie ponad cztery i pół tony. Cezar posiada tylną rampę, która bardzo ułatwia załadunek oraz desant na spadochronach, ale też szerokie na jeden i osiem dziesiątych metra drzwi z prawej strony i mniejsze drzwi po lewej stronie kabiny, zaraz za kabiną pilotów. Piloci mają do dyspozycji pięć wielofunkcyjnych ekranów dziesięć razy osiem cali, system syntetycznego zobrazowania S V S, zintegrowaną konsolę misji oraz wyświetlacz nahełmowy. Kabina dostosowana jest do użycia gogli noktowizyjnych. Dla realizacji misji specjalnych ważna jest komunikacja i świadomość sytuacji. Dlatego śmigłowiec został wyposażony w cyfrową awionikę z, na-, z mapami cyfrowymi, czteroosiowym autopilotem, automatycznym systemem kontroli, systemem I F F, czyli wykrywania swój obcy, łącze satelitarne i Link szesnaście, czyli natowski system przekazywania, szybkich przekazywania informacji.
Cezar posiada też radar Gabbiano i głowice FLIR i LIDAR. Śmigłowiec ma zintegrowany system W R E, czyli walki radioelektronicznej. Systemy ostrzegający o opromieniowaniu wiązki lasera i ostrzegający o zbliżaniu się pocisków połączone z systemem zakłócania i systemem pułapek termicznych i dipoli. Ma opancerzone fotele w kabinie załogi, osłony balistyczne stanowisk operatorów broni pokładowej oraz krytycznych systemów pokładowych. W oknach bocznych oraz na tylnej platformie mogą być instalowane karabiny maszynowe. Oferta śmigłowca w konfiguracji zbliżonej do H H sto jeden A Cezar stanowi propozycję wynikającą z doświadczeń włoskich sił zbrojnych i informacji dotyczących potrzeb polskich wojsk specjalnych w zakresie możliwości transportu lekkiej, transportu lekkich pojazdów terenowych w głębi ugrupowania przeciwnika. Leonardo jest gotów w ciągu roku od podpisania umowy zorganizować w Świdniku linię montażu końcowego tych śmigłowców. Byłoby to opłacalne już przy zamówieniu ośmiu sztuk. Już dziś Świdnik produkuje elementy kadłubów A W sto jeden dla zakładów w brytyjskim Yeovil, gdzie jest no, jedyna linia montażu, więc druga mogłaby w Świdniku powstać. Istnieje pilna potrzeba zastąpienia sowieckich Mi osiem, mamy ich dwadzieścia sześć sztuk, których resursy dawno już się skończyły. Powinny je zastąpić, no może właśnie śmigłowce A W sto jeden Cezar, jeśli tylko oczywiście cena będzie atrakcyjna, porównywalna na przykład do amerykańskich Chinooków. Nie wiem, nie, nie wyrokuję, który śmigłowiec byłby lepszy, ale jest to ciekawa propozycja na pewno do rozpatrzenia przez Polskie Ministerstwo Obrony.